Z pewnością wielu z was było już kiedyś w zoo. Da, w Krakowie mamy zoo i nie wiem, czy ktoś z was był w krakowskim zoo. Piękne zebry i sorokatki są po prostu urocze tam, prawda? No tak siedzą, stoją, tak popatrzą na ciebie, <laughs> zwiną się. Bardzo urocze zwierzątka. Ale wiemy dobrze, że w zoo, chociaż te zwierzęta mają zapewniony pokarm, są bezpieczne, to jednak, to jednak one są jak w więzieniu. Nawet nie jak, one są w więzieniu. W jakichś małych nieraz klatkach wybetonowanych. Nie wiem, czy widzieliście jakieś tam piękne ptaki, które mają klatkę szczelnie zamkniętą, żeby nie wyleciały. Ale to są ptaki, które w naturze migrują z kontynentu na kontynent. I one nigdy w życiu nie poleciały w tą swoją życiową podróż, którą ich bracia i siostry odbywają rok w rok, będąc na wolności. Są słonie, które w naturze przemierzają wiele kilometrów, a tam w zoo mają pod dostatkiem jedzenia, pewnie jeszcze ktoś ich leczy, ale mają tylko kilkadziesiąt metrów do przejścia. Albo jest gepard, nie? Najszybszy kot na świecie, najszybszy ssak na świecie. sto trzynaście kilometrów na godzinę potrafi biec. sto trzynaście kilometrów. Tylko że on w tym zoo nigdy się tak nie da rady rozpędzić, bo tak ma małą klatkę. I tak moglibyśmy patrzeć na te zwierzęta i troszeczkę byłoby nam ich żal, że są więźniami. Chociaż mają takie możliwości, taką mają potencję, taką im Pan Bóg dał możliwość życia na wolności, to jednak są więźniami. Nie do tego są stworzeni, żeby, stworzone, żeby tam w tej klatce siedzieć, ale jednak są w klatce. Powiesz, że no smutna to sytuacja i, i żal mi trochę tych zwierzątek. Dla nas, Franciszkanów, tym bardziej żal, żal tych zwierzątek. Byśmy tam nocą wpadli, bracia, i zrobili jakiś eksodus. Ale słuchajcie, to jest też nasza sytuacja, że mam wielkie pragnienia, mam wielkie marzenia, mam wielkie nawet talenty, możliwości, umiejętności, ale zaśpiewam wam pobożną piosenkę, ok?
Demol złapie tylko. W tobie jest światło każdy mrok. Nie, to może inaczej. Może nie piosenkę, ale przecież są inne możliwości, żeby zabłysnąć, bo przecież mam duże możliwości. To jest... Nie jest prosto tę skakankę rozplątać. Normalnie to ludzie kulturalni by przyszli, pomogli, ale to, to jeszcze się w ogóle patrzeć, nie? Tak się męczy, nie? Jeszcze jeden węzełek, no tak wygląda pociesznie, żenująco wyglądam, wiem, wiem, to jest w ogóle żenująca sytuacja. A mówiłem dzisiaj mamie, mamusiu, módl się za mnie, bo będzie wstyd. Ale dajcie mi szansę, okej? Bo ja chcę zabłysnąć. Nie? Tu jest taki węzełek, ale to może tylko pomoże. I... O, prawie. Jeszcze raz, teraz do tyłu, może do tyłu będzie łatwiej. Jeśli mam takie możliwości. To jest bardzo proste przecież, nie? I... I... I nic. Jeszcze jedna próba. To ja wam coś narysuję, nie? Będzie może łatwiej. Tu mam taki szkicownik. Co chcecie? Słonia. W kapeluszu? <laughs> Będzie łatwiej. Słonie. Słoń. Jak to wyglądało? <laughs> Z trąbą. Od tyłu umiem. I uszy? To jest trąba. Jak tą trąbę? Do góry trąba, nie? Bo słoń musi być szczęśliwy, nie? Przecież, nie? <laughs> Co ma na końcu trąby? Orze... No, bez przesady, no nie wymaga ode mnie. Orze... Dobra, masz orzeszka. Orzeszek. No chociaż tutaj brawa by się przydały. <laughs> No, no.
Słuchajcie, dlaczego się tak kompromituję? Gdybym tego nie miał, poszłoby mi znacznie łatwiej. Bo przecież jest w nas tak dużo dobra, tak dużo mamy marzeń, pragnień, jesteśmy tacy piękni, tylko, tylko te kajdany. Czy, dlaczego ja nie mogę wykonać takich prostych czynności, jak zagranie prostej piosenki, czy cokolwiek innego w życiu? Chociaż yy, bardzo bym chciał, ponieważ mam te, te kajdany, te, te łańcuchy, które mnie tak pętają. I takie proste czynności przychodzą mi z takim trudem. Wy patrzycie się na mnie i czy może ktoś coś zaradzić? Ktoś mi pomoże? Nie, no nie, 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 weź daj spokój, nie. Ty, ty mi nie pomagasz, ty, ty mnie krzywdzisz. Bo popatrzcie, kochani, że ja chciałbym ciebie prosić o pomoc, ale tę pomoc twoją odbieram jako ból. Rzeczywiście mnie boli bardzo teraz. Ty chciałeś mi pomóc, tak jak my chcemy pomóc komuś i mówimy, słuchaj, nie martw się, będzie dobrze, nie? Wyobraź sobie taką sytuację, że, że idziesz na przykład do swojej przyjaciółki i ona ci opowiada o jakimś złu, które zrobiła. I, i ty jej mówisz, słuchaj, nie martw się, tego już nie ma w twoim sercu. Czy ona się poczuje wolna? Pewnie nie, bo zamień sobie tę sytuację. Gdyby, gdybyś, gdybyś ty opowiedział swojemu kumplowi, że nie wiem, okradłeś albo wyzwałeś swoją mamę i on by ci powiedział, wiesz co, jestem twoim przyjacielem, ja ci mówię, że już nie musisz się tym martwić, już tego w tobie nie ma. Wcale byś nie czuł się wolny od tego. Bo jest ktoś, kto potrafi przynosić wolność i chce to robić. I dzisiaj, właśnie zaraz, za chwileczkę, będziemy przychodzić do Niego, jeśli tylko będę tego chciał. Będę Go prosić, oddając Mu własne zniewolenia, własne grzechy, to, co mnie pęta, co mnie poniża. I On mnie uwolni. On cię uwolni. I poczujesz się bardzo wolna, bardzo szczęśliwa.
Poczujesz się bardzo lekko. Poczujesz się kochany. Poczujesz się pokochany. Nie trzeba szukać wtedy gdzieś indziej. Nie trzeba z siebie robić błazna, żeby dzisiaj poczuć się bardzo, bardzo szczęśliwym. Proszę Cię, Jezu, abyś nas uwalniał. Proszę Cię, Panie, abyś przyszedł dzisiaj do każdego i każdej z nas, abyś rozerwał te pęta, te łańcuchy, już nie z naszych rąk, ale z naszych serc, z naszych dusz. Wierzę bardzo, że to jest ten czas wolności, Panie. W Tobie jest światło, każdy mrok rozjaśnia. Rozjaśnij, Panie, także dzisiaj nasze mroki. Zabierz smutek i daj pocieszenie. Bardzo pragniemy tego pocieszenia dzisiaj.